Jak mocno serce biło mi, gdym po raz pierwszy ujrzał obraz Twój. Spragniony łask miłości Twej, wołałem: Matko, wysłuchaj mnie. Wśród tylu dróg poprowadź serce me, prowadź je tam, gdzie radość wieczna jest. Wśród tylu dróg poprowadź serce me, prowadź je tam, gdzie radość wieczna jest. Jak czasem w życiu bywa źle, każdy z nas dobrze o tym wie. Ja jednak wciąż ufam, że Ty, Ty, Matko, będziesz prowadzić mnie. Wśród tylu dróg poprowadź serce me, prowadź je tam, gdzie radość wieczna jest. Wśród tylu dróg poprowadź serce me, prowadź je tam, gdzie radość wieczna jest.
Niechaj będzie pochwalony od nas wszystkich uwielbiony. Niechaj będzie pochwalony. Niechaj będzie pochwalony. O zbawcza hostio, godna czci, co lud do niebios wiedziesz bram, bój srogi nęka wiernych ci, daj siłę pomoc, zegeśli nam, jednemu w Trójcy, Władcy ziem. Niech będzie chwała w każdy czas, niech On wieczystym życiem swym w Ojczyźnie rajskiej darzy nas. Amen. Kyrie eleison, Christe eleison, Chryste Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, Święta Boża Rodzicielko, Święta Panno nad Pannami, Matko Chrystusowa, módl się za nami, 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 Matko Najczystsza, Matko Dziewicza, Matko Nienaruszona, módl się za nami, módl się za nami, módl się za nami, módl się za nami, Matko Zbawiciela, Panno roztropna, Panno czcigodna, Panno wsławiona, módl się za nami, módl się za nami, módl się za nami, módl się za nami, stolico mądrości, przyczyno naszej radości, przybytku Ducha Świętego, przybytku chwalebny, módl się za nami, módl się za nami, módl się za nami, módl się za nami, domie złoty, Arko Przymierza, bramo niebieska, gwiazdo zaranna, módl się za nami, módl się za nami, módl się za nami, módl się za nami. Wspomożenie wiernych. Królowo aniołów, Królowo patriarchów, Królowo proroków, módl się za nami, módl się za nami, módl się za nami, módl się za nami, Królowo wszystkich świętych, Królowo bez zmazy pierworodnej poczęta, Królowo w niebo wzięta, Królowo Różańca Świętego, Królowo, módl się za nami, módl się za nami, módl się za nami, módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami.
Módl się za nami, święta Boża Rodzicielko. Módlmy się. Prosimy Cię, Panie Boże, dozwól nam, sługom Twoim, cieszyć się trwałym zdrowiem duszy i ciała, a za przyczyną Najświętszej Maryi zawsze Dziewicy, racz nas uwolnić od doczesnych utrapień i obdarzyć wieczną radością. Przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen. Pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać, Panno chwalebna i błogosławiona. O Pani, o Pani, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, z Synem swoim na nas pojednaj.
Trwajmy w jedności z papieżem. Niedziela misyjna ma wyjątkowe znaczenie dla Kościoła na całym świecie. Dlaczego tak jest, jak możemy ją świętować? Światowy Dzień Misyjny w Polsce, znany jako Niedziela Misyjna, ustanowił Ojciec Święty Pius jedenasty w tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym roku, czyli prawie sto lat temu. Obchodzimy go zawsze w przedostatnią niedzielę października. Tego dnia wszelkie działania ożywiające ducha misyjnego w naszych wspólnotach, wszystkie ofiary duchowe i materialne oddajemy do dyspozycji Ojca Świętego. W tym wyjątkowym czasie odkładamy na bok partykularne cele, choćby były bardzo bliskie sercu, a skupiamy się na solidarności całego Kościoła powszechnego z tymi terytoriami, gdzie wspólnoty są młode i ubogie. Arcybiskup Giovanni Dal Toso, przewodniczący papieskich dzieł misyjnych w Rzymie, przypomniał nam, że w ciągu całego roku mamy wiele dni, które można poświęcić różnorakiej aktywności duszpasterskiej. Ale jest tylko jedna niedziela, gdy jesteśmy zaproszeni, by działać razem dla całego Kościoła misyjnego. Wiele osób zastanawia się, jak powinno wyglądać świętowanie tej wyjątkowej niedzieli. W Światowym Dniu Misyjnym warto podziękować za łaskę własnej wiary i chrztu oraz szczególnie wspierać tych, którzy wciąż jeszcze czekają na Ewangelię. Kapłani odczytują wtedy orędzie Ojca Świętego na Światowy Dzień Misyjny i głoszą kazania o tematyce misyjnej. A przez cały następny tydzień, zwany Tygodniem Misyjnym, zapraszają na różaniec w duchu misyjnym.
Katecheci zachęcają do misyjnego zaangażowania dzieci i młodzież. Również sama młodzież podejmuje inicjatywy, by u boku swoich rówieśników obudzić zainteresowanie misjami, na przykład przygotowując grę terenową. Czas tygodnia misyjnego jest dużym wyzwaniem także dla członków róż różańcowych, które wspierają Kościół misyjny swoimi modlitwami i ofiarami materialnymi. Mogłoby się wydawać, że zaangażowanie pojedynczego chrześcijanina niewiele może znaczyć w wielkich sprawach Kościoła. Jednak to właśnie konkretna osoba i jej konkretny gest w danym miejscu i w czasie jest tym, czego Kościół potrzebuje. Jest elementem pięknej mozaiki misyjnej współpracy, bez którego nie byłoby ona kompletna, a czasem nawet tym pierwszym, dzięki któremu duch misyjny się budzi. Jezu Chryste, Zbawicielu świata, który w noc przed męką modliłeś się do Ojca, abyśmy byli jedno. Prosimy Cię, umacniaj nas, abyśmy zjednoczeni w modlitwie i działaniu na rzecz misji byli zawsze czytelnym znakiem Twojej obecności w świecie.
Przed tak wielkim sakramentem upadajmy wszyscy wraz. Niech przed Nowym Testamentem starych praw ustąpi czas. Co dla zmysłów niepojęte, niech dopełni wiara w nas. Bogu Ojcu i Synu hołd po wszystkie nieśmy dni, niech podaje wiek wiekowi hymn triumfu dzięki czci, a równemu im Duchowi niechaj wieczna chwała brzmi. Amen.
Módlmy się. Boże, Ty w Najświętszym Sakramencie zostawiłeś nam pamiątkę swej męki. Daj nam taką czcią otaczać święte tajemnice ciała i krwi Twojej, abyśmy nieustannie doznawali owoców Twego odkupienia, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony. Niechaj będzie pochwalony. Po górach, dolinach rozlega się dzwon. Anielskie witanie ludziom głosi go. Ave, Ave, Ave Maria.
Zdrowaś, zdrowaś, zdrowaś Maryja. Bernardka dziewczynka szła pod drzewo w las. Anioł ją tam wiedzie, Bóg sam wybrał czas. Ave, Ave, Ave Maria. Zdrowaś, zdrowaś, zdrowaś Maryja.